Yo, siemano, z tej strony Królowicz Kacper i dzisiaj gramy sobie tak w Call of Duty Black Ops Warzone. To jest challenge, jedna broń w grze i to odcinek 75. No i co, widzowie, zostawcie łapę w górę, suba z dzwonem, jak zostawicie 1000 subskrypcji pod tym kanałem, to stworzę swoją ekipę do grania i ekipę do nagrywania, ale musicie stawić 1000 subskrypcji, żebym ja stworzył tą ekipę i wtedy wam linka do społeczności, znaczy no po prostu na społeczności dam linka. Ale pamiętajcie, 1000 subskrypcji, wiem, że się powtarzam, ale 1000 subskrypcji musi być, żeby był jakiś próg. I za te 1000 subskrypcji będę dziękował wam i też będę z wami grał i może nagrywał, ale to najpierw wiecie, powstanie ekipa do grania. Dobra, widzowie, my tu gadu gadu, ale challenge się sam nie zrobi, więc widzowie, mówię wam zasady, o co chodzi w tym challenge'u. Challenge polega na tym, że gram samym pistoletem, czyli się prawie nic nie zmieniło. Więc no, gram samym pistoletem, mogę używać broni miotanych, broni białych, nie mogę używać karabinów, snajperek, strzelb, PM-ów, no chyba że w gułagu, bo w gułagu jest za trudno, jak przetrwam lub nie przetrwam, to i tak wyrzucam karabin i gram samym pistoletem i brońmi białymi i miotanymi mogę używać oczywiście i leczeniem. I za jeden mecz, jak na przykład wygram pistoletem mecz, to gram o czymś jeden lepszym, czyli gram PM-em wtedy. I nazwa odcinka się zmienia. Mam na to dwie próby, więc no widzowie, let's go.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Się w ogóle po czym to gram.
Check weapons and gear. We're holding for deployment.
Dzisiaj mam taki, widzowie, dzień do dupy, że nie mogę się wysłowić. Nagrywam tu już, kurna, nie liczę, 10. raz. Ogólnie dzień do nagrywania pechowy. Lagi są. Już na to nie poradzę. Widzowie, jestem taki wkurzony, że naprawdę.
Taking effective fire.
Dobra. Ja jestem, wiem, widzowie, ja słabo gram. Ja już jestem taki wkurzony, żebym normalnie...
Prep time's over. Now you deploy to the war zone.
Taki mam dzień do dupy dzisiaj, że ja kocham. I ja wiem, widzowie, że Call of Duty się słabiej ogląda. Zauważyłem to, widzowie. Ale jak powiem wam tak, że ja w CS-a, jak będzie na przykład ta ekipa, to ogólnie najpierw te pierwsze odcinki będą właśnie z Call of Duty. Bo niektórzy oglądają te Call of Duty, wiecie, o co chodzi, widzowie. I szczerze, chcę zrobić coś takiego, żeby Call of Duty było lepiej oglądane niż CS-a.
Battle Royale.
No bo szczerze, no zobaczcie, widzowie, na tą grafikę. Ona jest 100 razy lepsza.
Gas is approaching your position.
Może u mnie to nie widać, bo u mnie, wiecie, jest sraka.
Move to the safe zone.
Jest wszystko lepsze, wszystko jakby takie lepsze. To jest 100 razy lepsze od CS-a. Dla mnie na przykład. Może dla kogoś, nie wiem. Ten. Może nie, ale ja, wiecie, widzowie, wolę realistyczne gry, które są, jakby to powiedzieć, ulepszone, takie, wiecie, po prostu dobre.
W CS-ie to tylko wszystko się psuje, cała mechanika gry się psuje. Jakby nie patrzę. No taka szczera prawda. I ci co wiedzą, to ja ogólnie CS-a nie lubię. Kiedyś lubiłem, ale teraz jak zobaczyłem, że się prawie nic nie zmienia. Ale to się nazywa takie spocenie. No dawaj, pokaż co potrafisz.
Eliminate all targets in the AO.
Brawo, Tomek. Tylko ja siebie. Dobra, królek nie spada.
Your squad mates in the gulag.
Mój chłop do mnie idzie pięknie.
If they survive, they redeploy. Heads up. An enemy squad marked you as a bounty target.
Kurde, nie poleciałem takim teamem. Bo nasz dowódcy się... A on ma biało.
Switching mags.
Kurna ma!
Squad mates.
Jak chłopa dzisiaj miałem team.
The gulag is your last chance.
Kurna, tak szczerze, trochę głuchy byłem, że no, błąd popełniłem.
Fight to earn redeployment.
Ja, widzowie, dzisiaj słabo gram. Wiem, widzowie, nawet nie musicie pisać. Ja wszystko wiem. Dzisiaj mam ogólnie, ta nagrywka będzie słaba. Ja wiem, widzowie, to ja już tu 10 razy nagrywam.
The fight is ready. Almost your turn, soldier.
Bo miałem zły start.
Stand by.
Nie mogłem się skupić, co... Ja w ogóle nie mogłem się skupić, co ja mówię. O Jezu.
A i możecie też...
Earn redeployment or die trying.
Widzicie, widzowie, ja zapomniałem o takiej ważnej rzeczy. Też jak napiszecie różne komentarze, jak będziecie pisać komentarze, to ja za te komentarze będę serduszkował i lajkował i będę, wiecie, odpisywał.
Your squad mate lost the fight. They're RTB at
Dostał, dobrze.
Target down. Stand by for redeployment. You earned it.
Myślałem, że go nie zabiję. Jeszcze laga miałem chwilowego, ja pierdzielę. Jak chodzi o nagrywkę, będę tutaj startował.
Don't worry, I'm back in the fight.
No i nasi wychodzą, oczywiście, bo nawet challenge nie można nagrać. No widzicie, widzowie, nawet challenge się nie da. Dlatego...
Be advised, your squad is down. It's up to you now.
No chyba, że widzowie robimy coś takiego, że załóżmy na innym trybie, na przykład robimy ten challenge i załóżmy jak na tamtym trybie wygram.
Your squad mate failed their mission. They're headed back to base.
Bo to nie jest napisane, że Battle Royale, nie? Ja gram co chwilę Battle Royale.
Requesting immediate redeployment.
A jakbym wygrał na grabieżcie tym, czy tam łupieszcze, już nie pamiętam. Grabiarz, o! Na grabiarzu rundę, to też jakby się to zaliczyło. Bo to jest niemożliwe, żeby wygrać pistoletem. Jak w następnym roku nie wygram, to widzowie robimy drogę na skróty. Bo naprawdę pistoletem się nie da wygrać. Pistolet jest niemożliwy. Kurna. Dobra, ciul. O ja pierdzielę. No, oczywiście, no i to jest przegrana. No i co ja, widzowie, mam zrobić? Nawet źle rzuciłem Mołotowa.
Valiant effort. Keep your head up. Return to base for debrief.
Widzicie, widzowie? Ja gówno zrobię.
Hostile eliminated.
Nawet chłopa nie mogłem odrodzić. Dobra, widzowie, tu będzie cięcie. A muszę się skupić, kurwa. Muszę się skupić.
Jak się uda, to zobaczymy. O panie, no zobaczymy, czy się uda, ale jestem za to, żeby to było. Dało radę dwa razy? Pięknie, piękna seniora, 74 latka, no to całkiem dobry
Uwaga, w nowym sezonie zobaczymy Spasy, Burst, snajperkę z rozdziału 5, arenę połączoną z rakietami, Snarka! A sprawdzałeś Twittera, czy to jest w ogóle prawda?
No nie,
O, rozumiem, no tak. Niestety żaden leaker Twittera nie wspomniał, czyli muszę zostawić to nie jest prawdą.
Dlaczego?
Na przyszłość uważajcie na fake newsy o Fortnite w internecie. Zostaw followka, a ode mnie na pewno dowiesz się prawdy. Oraz pamiętajcie o lajka.
Dobra, widzowie, po cięciu lecimy. Kurna no. Teraz full skupienie, widzowie, teraz full skupienie. Ja wiem, widzowie, że ten odcinek będzie do dupy, no ale kurna. No co ja poradzę, tamten odcinek był lepszy. No nie zawsze, widzowie, się wygrywa, nie zawsze się przegrywa, nie zawsze będzie wszystko szło po naszych myśli. No. Nawet nie mogę się wysłowić. Wczoraj mogłem się wysłowić, a teraz zbieramy się, kurwa. Ja mam tego dosyć, naprawdę, widzowie. Ten dzień jest tragedia, jak chodzi o nagrywki. Jest. Ale broń jest dobra. Na strzelnicy to jest kurwa dobra broń. Znaczy ogólnie jest dobra, ale wiecie, widzowie, pistolety nie są za dobrymi brońmi. Zauważyłem to, rewolwer może, gierkowny też jest dobry, ale to też zależy od strzelania. Ale dobry teammate ma ten gierkowny nawet.
Dobra. Dobra. Wyćwiczyłem z tego aima. Aha. No widzowie, dzisiaj coś nie idzie, no. Nawet język polski nie idzie. Język polski nawet nie idzie mi dzisiaj. <laughs> Ja pierdzielę. O, no niestety, nie zawsze się wszystko wydaje, no ja pierdzielę. Udaje, chciałem powiedzieć. No widzicie, nawet nie wiem, co ja gadam. Ja się, widzowie, czuję, jakby ktoś, nie wiem, jakby mi ktoś zmieniał specjalnie słowa. Jezu, jak to jest wkurzające.
We're headed to the war zone. Get geared up and stand by.
Najbardziej to jest wkurzające w tym challenge'u to jest to, że już tyle trwa z tym pistoletem. Niech się to kurna zakończy. Nawet się dobrze nie rozgrzeje. Ach. Bo ja nawet nie myślę, gdzie lecę. Dobra, full skupienie, widzowie, full skupienie. Jest ciul gorąco. Nie no, ogólnie w szkole nawet wszystko szło dobrze. Wszystko było cudownie. Tu dziś w moim domu nic mi nie idzie, widzowie. Full skupienie, full skupienie. Jakie błędy popełniłem w tamtej rundzie i ogólnie.
Playtime's over. Stand by for deployment to the war zone.
Popełniam błędy, że kurna niepotrzebnie rzucam mołotowa i się wychylam. Przecież ja mam pistolet. Pistolet to jest gówno. To jest najgorsze gówno. Ja powinienem albo na blisko, albo tak wiecie, jedną osobę tak nawalać. Być po prostu mięsem armatnim, mam wrażenie. Dopóki nie zdobędę tego. Dobrego za tego rzutu z uzbrojeniem, o.
Your team leader. Set a drop point for your squad, soldier.
Dobra, lecimy, widzowie, i to kurna mam tego dosyć. Lecimy.
You've got gas closing in fast.
Może głupią rzecz zrobię, ale lecimy od razu na dedę.
Double time it to the safe zone.
Lecimy na dedę.
Most wanted contract here.
Affirmative.
Może to przegramy, może to wygramy. Zobaczymy. Widzowie, wiem, że ten odcinek będzie do dupy, ale ta ostatnia runda musi być po prostu niezła. Nawet jak przegramy. Teraz full skupienie. Wiem, że tutaj cały chyba, no serwer leci na dropie, to widzę, już to widzę, kurwa. No. Dobra, lecimy.
Hunt down the enemy.
Kosa.
Enemy soldier incoming. There's a bounty.
Nieźle, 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 skąd on...
Eliminate hostiles.
A, stamtąd miał PM-a.
Secure supply cache.
Dobra, taktyka na deda. Trudno się mówi. Niech nasi wszyscy tak nie umierają.
Gulag is your last chance. Fight to earn redeployment.
Dobra, dwóch żyje, dwóch żyje. Jest dobrze, jest dobrze. Niech oni teraz uciekają. Niech oni uciekają stamtąd. Mają tyle kasy, że oni mogliby uciekć. Nie wiem, uciekać po prostu. Jak my przetrwamy, lecimy po prostu jak najdalej od nich, delikatnie, a później pójdziemy, bo my jesteśmy szybsi. Bo do nich szybko pójdziemy. Dobra, jak...
Earn redeployment or die trying.
Leży, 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 leżysz, leżysz, leżysz. Skampiłem się. Delikatny laga miałem, dobra. Gdzie oni są? Dobra.
Back for another round.
Pójdę tam, mam pomysł. Albo dobra, o tu pójdę. Kurna, naszego jednego nie ma, dobra. Trzeba zbierać kasę, dobra. Ej, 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 ej.
Your squad mate lost the fight.
Trzeba go wykupić, trzeba go wykupić.
They're RTB at this time.
Buy station marked.
Trzeba go wykupić, tyle. Ja nie mogę tych rzeczy podnosić.
Get back into the fight. Ready to redeploy.
Tak, nie podniosę. Trochę jest takie wkurzające. Dobra. Dobry start mamy. Pistolet też mamy. W miarę, w miarę. Tam są takie
Enemy movement.
wszelkiego rodzaju. To można tam mieć.
Marking weapon.
Kurna, ma autowem.
Get to the safe zone. Tagging vehicle. Gas is closing in.
Tu mamy helkę, no tak.
Plusem pistoletu to jest to, że jak się... To jest mega celny w tym.
Hostiles moving.
Chłopie. Dobra,
They tagged me! Switching mags!
Kurna, chłopie.
Eyes on enemy.
No dobrze zrobił.
Here's a bounty contract.
Tam trzeba pojechać. Jak najdalej. W górę, w górę, w górę, w górę. Kurna, chłopie, w górę!
Never mind.
Nie myk się. Nie wiem, co zrobić. Leciek mówi, że dobrze, dobrze, dobrze.
Took you round.
Fuck, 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 fuck. Co ja mogę i tu?
Got that.
Może głupotę robimy, ale... Jak helka, mamy nową helkę, no ale przemyślałem to, o kurde, ale to tak na farcie, widzowie. Mówiłem. Teraz będzie ten odcinek ciekawy, później będziemy lecieć. Będzie widać tą helkę, później będzie no, ciekawe coś. Później będziemy kampanię lecieć.
Fire station marked.
Są typy. Trochę mi się to nie podoba, to są typy. Nie mogę tego wziąć. Trzeba pójść po nową helkę.
Positive ID on the bounty targets.
Trzeba pójść po nową helkę.
Hunt them down.
Ale kurna, przemyślane. Ja bym tu teraz został.
Setting waypoint. Cancel that. Marking weapon. Found some armor.
Mam pomysł.
Loot over here.
Marking loot.
All bounty targets are KIA. Well done. Gas is closing in. Get to the new safe zone.
We have a loadout drop here.
Dobra, to niestety muszę pożegnać się z tym karabinem moim. Nie, weźcie nowego. Nowego weźcie, Panowie.
Helo marked.
Tam jest nowa helka. Jezu, oni nie przemyśleli tego. Dobra, trzeba po tą helkę lecieć.
I'll fly.
Po tą nową helkę trzeba pójść, panowie.
Cancel that.
O, dobra. No i teraz to wygramy, kurde. Zobaczcie. Mamy całą helkę, no i widzicie, widzowie? Sprzętem ich załatwili, sprzętem. Dobra, wszyscy... O kurna, aż mi zlagowało, dobra. I teraz można lecieć. Drugie miejsce na pewno zajmiemy.
Spotted a contract.
Nie, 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 chłopie, chłopie, nie, nie, nie. Teraz lecimy tutaj.
Head to the safe zone.
Buy station marked.
Gas is moving.
To jakoś zadziałało teraz, no. Kurde. No i geniusz, no. Ej, wróć po
Your squad mate is the
Moving to my mark.
niego, wróć po niego, po niego.
most wanted target. Eliminate threats and secure supply caches to reduce the time of the contract.
Kurno, oni nas widzą, no niepotrzebnie nasz się po to zawrócił. Kurwa. Chłopie, co ty robisz?
Moving here.
Później tam, później tam.
Moving to my mark.
Później tam, szybko, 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 szybko. Dobra, będziemy mieli jeszcze kasę. W razie W. Czemu oni wyskakują? Kurna, panowie! Jak już to wkurza.
Ghost what? Disregard. Cancel that. Moving here.
Lećmy, lećmy tam, lećmy tam, szybciutko.
Hostiles on the move. Moving to my mark.
Lećcie, lećcie, lećcie. Ale się pięknie nawalają. Nie, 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 nie! Kurna, co oni robią? Nie no, nasz niebieski troluje, już mnie to wkurza. Lećmy tam, błagam. Albo nie, nie, nie. Tu lećmy, tu lećmy, tam lećmy, tam lećmy.
Buy station marked.
Będzie.
Moving here.
Oni się kurna będą strzelać, my na koniec będziemy widzieli się strzelać.
Confirmed.
Nie widzę, nie widzę.
I'm hit!
Tam. Ja pierdzielę.
Your squad mate is eliminated. Overwatch contract failed.
Zdechliśmy. Ja pierdzielę. Kurna, ale dobry pomysł był. 22 miejsce. Jak nas odrodzi nasz.
An enemy squad is hunting you. Stay sharp.
Requesting recon above.
Get a UAV on grid.
No nie, no to jest jakieś skampienie! No i oberwali, no.
Under fire.
Ej, ja dawno widzowie takiego skampienia nie widziałem.
Man down. Get me back in the fight.
Nigdy w życiu takiego skampienia nie widziałem. Chociaż nie no, w sumie dobry pomysł. Kurna, no i to jest GG widzowie, to jest GG. Trochę to, no, może to moja też trochę wina. Nie ukrywam, no nie będę każdego, wiecie, oskarżał, ale też to wina niebieskiego, tak szczerze, no, trochę. Niebieski się odrodził bez problemu. Ja się nie odrodzę już, to był błąd. Niech on tam nie leci. On troluje, widać, że on troluje.
Requesting buyback. Ready to redeploy.
Kurna no. Ej, żółty jeszcze w gułagu, o kurna. Jeszcze to jest do wygrania, proszę. Oby on to wygrał. Jak on tego nie wygra, to on kogoś zlikwidował.
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
No i dupa.
Eyes, never mind.
Nie, nie, nie. To. Kurna. Zobaczyli go najgorzej.
Hostile shooter. Get me up!
Kurna, zobaczyli go najgorzej.
I'm so fucking pissed right now.
No ten niebieski widać, że trochę troluje. Niech ten różowy się schowa, chciałem powiedzieć, jak on umarł!
5 remain.
Ja pierdzielę.
The enemy took that one, but we'll get them back.
No dobry był plan, ale kurna, niebieski mógł nie pójść na to gówno, Boże. Dobra widzowie, ja się z wami żegnam, żebyście mieli lepsze gry ode mnie, żebyście mieli globala w CS-ie, no i co widzowie. Miłego dnia, no i